Hejka, tęskniliście? Wiem, że tak. Żeby się nie rozproszyć, przejdę od razu do rzeczy. Udomowienie kota i jego selektywna hodowla doprowadziły do powstania ras o dużych różnicach morfologicznych, czyli takich widocznych na pierwszy rzut oka. Mamy i łyse sfinksy, i długowłosy persy, a jeśli już o persach mowa, to mamy z jednej strony persy właśnie o bardzo krótkich pyszczkach, a z drugiej koty syjamskie czy balijskie z pyszczkiem zdecydowanie niekrótkim. Mamy też maleńkie Singapury, ogromne Maine Coony, dywony o kręconej sierści i karle o zakręconych uszach. Myślę, że różnice morfologiczne u kotów są czymś, czego się nie da zakwestionować. Ale na koty konkretnych ras decydujemy się nie tylko ze względu na ich wygląd. Najczęściej bierzemy też pod uwagę ich charakter, temperament. To, czy te różnice między rasami faktycznie występują, do tej pory zostało słabo zbadane, co na szczęście nie umknęło badaczkom będącym autorkami raportu, o którym chcę Wam dziś opowiedzieć. Raport zatytułowany Różnice rasowe w dziedzicznych cechach behawioralnych u kotów miał za zadanie określić, czy istnieją różnice w temperamencie i zachowaniu między poszczególnymi rasami kotów i czy obserwowane zachowania są dziedziczne. Raport powstał w oparciu o kwestionariusz dotyczący zdrowia i zachowania skierowany do właścicieli 5726 kotów. I okazało się, że według tych kwestionariuszy rasy faktycznie wykazują tendencję do pewnych cech i zachowań oraz że cechy te faktycznie mogą być przez potomstwo tych kotów dziedziczone. Ragdolle wykazywały na przykład tylko nieco wyższe niż średnie prawdopodobieństwo agresji wobec domowników i obcych osób oraz kotów. Cechował je też średni poziom nieśmiałości wobec obcych ludzi i obiektów. Prawdopodobieństwo dużej aktywności u ragdolla było bardzo niskie. Niższe odnotowano tylko u Brytyjczyków. Rzadko odnotowywano też występowanie problemów behawioralnych u tej rasy. Ragdolle okazały się też należeć do grupy najmniej lękliwych, najmniej ekstrawertycznych i najmniej agresywnych kotów. Do tej grupy należą razem z Brytyjczykami, norweskimi leśnymi, Persami i Syberyjczykami. U Maine Coonów odnotowano również nieco wyższe niż średnie prawdopodobieństwo agresji wobec domowników, nieco niższe niż średnie prawdopodobieństwo agresji wobec obcych ludzi i niskie agresji wobec innych kotów. Prawdopodobieństwo aktywności tych kotów okazało się średnie, podobnie w przypadku nieśmiałości wobec obcych. Maine Coony wykazywały nieco wyższe niż ragdolle prawdopodobieństwo nieśmiałości wobec nowych obiektów. Ryzyko występowania problemów behawioralnych u Maine Coonów było średnie. Koty brytyjskie miały najniższe prawdopodobieństwo agresji wobec członków rodziny i obcych, a średnie wobec innych kotów. Nieco wyższa niż średnia była też szansa na nieśmiałość tych kotów wobec obcych ludzi. Brytyjczyki wykazywały średnią nieśmiałość wobec nowych obiektów i miały najniższe prawdopodobieństwo aktywności oraz występowania problemów behawioralnych spośród wszystkich badanych ras.
Podobnie jak ragdolle, Brytyjczyki okazały się należeć do grupy kotów najmniej lękliwych, najmniej ekstrawertycznych i najmniej agresywnych. Devon Rexy wykazywały nieco wyższe niż średnie prawdopodobieństwo agresji wobec domowników i dosyć wysokie agresji wobec obcych. Za to miały bardzo niskie prawdopodobieństwo agresji wobec innych kotów i średnie nieśmiałości wobec obcych. Nieco wyższe niż średnie było ich prawdopodobieństwo aktywności. Bardzo niskie za to było prawdopodobieństwo nieśmiałości wobec nowych obiektów. Prawdopodobieństwo problemów behawioralnych było u Devon Rexów średnie. U kotów rosyjskich niebieskich odnotowano średnie prawdopodobieństwo agresji wobec domowników i dosyć wysokie agresji wobec obcych ludzi i innych kotów. Zauważano tutaj także najwyższą spośród wszystkich ras nieśmiałość wobec obcych. Ich prawdopodobieństwo aktywności było średnie, natomiast prawdopodobieństwo nieśmiałości wobec nowych obiektów było najwyższe spośród wszystkich ras. Prawdopodobieństwo problemów behawioralnych było u nich średnie. Koty rosyjskie obok bengalskich zostały zaliczone do grupy kotów najbardziej lękliwych, ale i najbardziej ekstrawertycznych. Wspomniane przed chwilą koty bengalskie okazały się jednymi z najbardziej aktywnych kotów, choć z dosyć wysoką nieśmiałością wobec nowych obiektów. Szansa na problemy behawioralne u nich była nieco wyższa niż średnia. Wysokie było też prawdopodobieństwo agresji wobec domowników, za to niższe niż średnie wobec obcych. Dosyć wysokie było prawdopodobieństwo agresji wobec innych kotów, za to bardzo niskie prawdopodobieństwo nieśmiałości wobec obcych. U kotów syberyjskich odnotowywano średni poziom agresji wobec domowników, obcych i innych kotów. Natomiast wyższa niż średnia była u nich nieśmiałość wobec obcych. Dosyć niska była u nich aktywność, a nieco wyższa niż średnia nieśmiałość wobec nowych obiektów. Za to ryzyko wystąpienia problemów behawioralnych było u nich niższe niż średnie. Koty norweskie leśne miały niższe niż średnie prawdopodobieństwo agresji wobec domowników, obcych, obcych kotów i jeszcze niższą nieśmiałość wobec obcych. Charakteryzowały się niższą niż średnią aktywnością, średnią nieśmiałością wobec nowych obiektów, za to miały wyższe niż średnie występowanie problemów behawioralnych. Podobnie jak ragdolle i Brytyjczyki, okazały się należeć też do grupy najmniej lękliwych, najmniej ekstrawertycznych i najmniej agresywnych kotów. Koty burmskie wykazywały się średnią agresją wobec domowników, nieco wyższą niż średnią wobec obcych i innych kotów, za to miały najniższą spośród wszystkich kotów nieśmiałość wobec obcych. Ich aktywność była nieco wyższa niż średnia, a nieśmiałość wobec nowych przedmiotów niska. Dosyć wysokie było u nich ryzyko występowania problemów behawioralnych. Koty birmańskie miały tylko odrobinkę wyższe niż średnie ryzyko agresji wobec domowników i obcych i średnie wobec innych kotów. Za to niższe ryzyko nieśmiałości wobec obcych i bardzo niskie prawdopodobieństwo aktywności. Częściej niż średnio odnotowywano u nich nieśmiałość wobec nowych obiektów i rzadziej niż średnio występowały u nich problemy behawioralne. Podobnie jak ragdolle, Brytyjczyki i norweskie leśne, okazały się one należeć do grupy najmniej lękliwych najmniej ekstrawertycznych i najmniej agresywnych kotów. Koty perskie miały niskie prawdopodobieństwo agresji wobec domowników i jeszcze niższe prawdopodobieństwo agresji wobec obcych i innych kotów. Miały też niskie prawdopodobieństwo nieśmiałości wobec obcych. Opiekunowie odnotowywali niższą niż średnią aktywność, niską nieśmiałość wobec nowych obiektów, za to zaobserwowano u nich dosyć wysokie prawdopodobieństwo wystąpienia problemów behawioralnych. Persy, jak już wcześniej wspomniałam, należą do szlachetnego klubu najmniej lękliwych, najmniej ekstrawertycznych i najmniej agresywnych kotów. Cornish Rexy według raportu miały średnie prawdopodobieństwo agresji wobec domowników i niskie prawdopodobieństwo agresji wobec obcych, nieco wyższe niż średnie wobec innych kotów. Za to bardzo niskie prawdopodobieństwo nieśmiałości wobec obcych. Cornish Rexy miały najwyższe prawdopodobieństwo aktywności spośród wszystkich omawianych kotów i najniższe spośród nich wszystkich prawdopodobieństwo nieśmiałości wobec nowych obiektów. Odnotowano także u nich mniejsze niż średnie ryzyko problemów behawioralnych. Koty abisyńskie miały niemal najniższe prawdopodobieństwo agresji wobec domowników spośród badanych kotów i średnie wobec obcych, nieco wyższe niż średnie wobec obcych kotów. Prawdopodobieństwo nieśmiałości wobec obcych było niskie i dosyć wysokie było prawdopodobieństwo aktywności tych kotów. Prawdopodobieństwo ich nieśmiałości wobec nowych obiektów było średnie i ryzyko występowania problemów behawioralnych także było średnie. Koraty miały wysokie prawdopodobieństwo agresji wobec domowników i obcych, a także wobec innych kotów i nieco niższe niż średnie prawdopodobieństwo nieśmiałości wobec obcych. Bardzo wysokie było u nich prawdopodobieństwo aktywności, średnie nieśmiałości wobec nowych obiektów i wyższe niż średnie było u nich ryzyko problemów behawioralnych. Ostatnią wymienioną rasą były tureckie Vany. I nie wiem, o co z nimi chodzi, ale zostały odnotowane jako koty z najwyższym prawdopodobieństwem agresji wobec domowników, obcych i innych kotów. Wyodrębniono też osobną grupę kotów o najwyższym poziomie agresji i do tej grupy należą tutaj tylko Vany. Opiekunowie vanów, brońcie honoru swoich kotów w komentarzach, bo aż mi przykro. Vany wykazywały też wyższe niż średnie ryzyko nieśmiałości wobec obcych i wysokie prawdopodobieństwo nieśmiałości wobec nowych przedmiotów. Prawdopodobieństwo ich aktywności było wyższe niż średnie. Mimo wszystkiego Vany, obok Brytyjczyków i kotów europejskich, były kotami z najmniejszym prawdopodobieństwem problemów behawioralnych. Cały raport jest oczywiście dużo dłuższy i bardziej szczegółowy. Zachęcam do zapoznania się, zwłaszcza jeśli chcecie wiedzieć, jaka jest szansa na to, że wasz kot będzie nadmiernie się wylizywał albo ssał wełnę. Zachęcam też do lajkowania tego filmu, żebym miała motywację do nagrywania i montowania kolejnych, bo to naprawdę mnóstwo roboty. Zachęcam też do zostawiania komentarzy. Chętnie poczytam, czy dane z raportu pokrywają się z waszymi doświadczeniami.